Witajcie moi kochani, w dzisiejszym odcinku będzie obiecana Izyda. Wspominałam o tym, że właśnie ta bogini się niebawem pojawi na kanale w ostatnim odcinku. Dzisiaj pierwszy dzień z nowym kadrem, jak widzicie przepiękne same figurki, ponieważ książki wylądowały na nowym regale po mojej prawej. Może kiedyś nawet Wam go pokażę, byście chcieli przegląd regału. Ale teraz koniec tego przydługiego wstępu. Przypominam o lajkowaniu, subskrybowaniu i pisaniu w komentarzach, na co macie ochotę w kolejnym materiale, a my już lecimy. Więc dzisiaj zabierzemy się za Izydę. Na kanale jest już materiał poświęcony jej siostrze Neftyt. I obie boginie są dosyć podobne, a ich historia bardzo mocno się splata i łączy ze sobą. Jednak dla osób, które nie znają ogólnie mitologii egipskiej i też nie wiedzą, kim jest ani Izyda, ani też Neftyda, powoli sobie przez to przejdziemy. Izydę nazywano też czasami Aset albo Isis, więc jeżeli gdzieś znajdziecie w jakichś mitach czy opracowaniach tego typu imiona, tak też chodzi o naszą boginię. No i takimi przywarami, rzeczami, którymi się opiekowała Izyda, jest tak: płodność, opiekuńczo, opieka nad rodziną, domowe ognisko, była patronką małżeństw, była osobą zajmującą się macierzyństwem, to taka typowa bogini matka, ale również miała w sobie magię, uzdrowienie i odrodzenie. Zaś hieroglif, w którym po prostu zapisywano jej imię, oznacza coś w rodzaju tronu, takie jakby siedziby. Więc Izyda była czymś w rodzaju takiej personifikacji tronu bądź pałacu króla. Tak, w, w czasach faraonów Izyda była znana również jako Auset, Aset i Eset. Też takie imiona się pojawiały. Wszystkie te imiona oznaczały strażniczkę tronu w starożytnym Egipcie. Nazwa to ta odnosi się do jej roli właśnie jako takiej pomocnicy króla, opiekunki tego tronu i tak dalej. Oraz też do tego, że ona odegrała pewną rolę w abdykacji króla bogów, czyli Ra, pierwotnego najwyższego boga, co został zastąpiony przez Horusa właśnie dzięki po prostu Izydzie i jej staraniom. No i tak, Izyda jest córką Nut i Geb. Nut to bogini niebo, bo Geb to po prostu bóg ziemia. I jest siostrą Neftydy, Seta, Ozyrusa oraz małżonką tego właśnie ostatniego. W tej rodzeństwie jest jeszcze tak zwany Horus starszy. I ona, właśnie ta Izyda w mitologii egipskiej rodzi się pierwszego dnia stworzenia świata i jest właśnie najstarszą córką tych dwóch bóstw. No i w mitach pojawia się ona w dwóch rodzajach. Podstawowym, kiedy mówimy o całej jakby sytuacji z nią, jej rodzeństwem i tak dalej, oraz gdy właśnie jest, i tam jest reprezentowana jako matka i tak dalej, lub w rodzaju, gdzie Izyda jest reprezentowana jako właśnie czarownica.
No i kiedy Set zabił Ozyrysa, Izyda za jego poćwiartowane ciało wraz z właśnie Neftydą, która pomagała jej właśnie przywrócić męża do życia. Izyda była matką Horusa i zaopiekowała się też małym Anubisem, czyli synem Seta i Neftydy, lub według niektórych podań Neftydy i Ozyrysa. To był właśnie ten syn Anubis. O tym więcej jest w odcinku poświęconym właśnie jej siostrze. No i właśnie ten, tradycyjnie przedstawiony, przedstawiano ją, naszą Izydę, jako wzór opiekuńczej matki, takiej wiernej żony, źródło życia, takie wcielenie całkowitej dobroci, taką, taką osobę obraniała przed złem. I właśnie raz, wraz z bratem i synem należy do naj, takiej najcze- naczelnej triady bóstw egipskich, takich najbardziej popularnych, znanych i słynnych. Teraz sobie przejdziemy do omówienia jej roli w mitach, bo jeżeli chodzi o tą boginię, bardzo ważne jest to, żeby zrozumieć, jaką rolę ona odegrała. W odcinku o świętym imieniu już nawiązywałam do tego mitu, w którym po prostu właśnie w zakresie mitów solarnych Izyda podstępem nam wyja- zmusza Ra do wyjawienia jego świętego imienia. Bo Egipcjanie wierzyli, że jeżeli poznasz czyjeś święte imię, to zdobędziesz jego moc, jego władzę, będziesz miał nad nim panowanie. A Ra był jednym z najważniejszych bogów. Więc Izyda, matka powiedzmy wszystkich czarownic, bardzo podstępna na kobieta, bardzo silna kobieta, ulepiła z śliny Ra węża i położyła go na drodze, bo chciała właśnie zdobyć wiedzę, za jaką posiadał Ra, jego umiejętności i tak dalej. No i po prostu ten wąż ukąsił Ra, Ra nie jest w stanie w ogóle zostać uleczony przez nikogo. I Izyda mówi, że ona może go uleczyć, jako jeden z jego ukochanych wnuczek, tak, jeżeli ten wyjawi jej swoje imię. No i tam Ra wymawia różne imiona, aż w końcu pada to jego prawowite imię i Izyda jest w stanie go po prostu uleczyć. Uzyskaną całą tą wiedzę ona przekazuje swojemu synowi Horusowi i jest właśnie czczona przez to również jako mistrzyni czarów, które i ona również chroniła tymi czarami nie tylko swojego syna, lecz i ludzkie dzieci przed wężami, drapieżnikami oraz innymi zagrożeniami. Najczęściej mówi się, że chroniła przed skorpionami, bo skorpiony towarzyszyły jej takie zwierzę jako część jej świty. I ten motyw właśnie skorpionów, które jej towarzyszą, pojawia się bardziej w drugim zakresie mitów, czyli w mitach już typowo ozyryjskich, gdzie właśnie Izyda jest małżonką boga Ozyrysa i podróżuje w nim po całym Egipcie, niosą ludzie, ludziom prawdę i wiedzę dotyczącą uprawy roli.
Po tym jak Set zamordowuje swojego brata Ozyrysa, Izyda odnajduje jego ciało i ożywia je z pomocą zaklęć, a następnie wychowuje syna Horus, czyli właśnie Horusa, syna Horusa, czyli Ozyrysa, tak żeby pomścił właśnie śmierć swojego ojca Ozyrysa. Więc to jest skomplikowane, ale tak. Izyda, Ozyrys mają Horusa, Horus Horus młodszy jest wychowany po to, żeby pomścić śmierć swojego ojca Ozyrysa, zabijając swojego wuja Seta. Idzie się połapać. No ale oczywiście jest kilka wersji tego mitu, jednej z takich najbardziej popularnych. W tym micie Set po prostu pociął ciało Boga na kawałki, rozrzucił w różnych miejscach. I po prostu według wersji Plucha, uwaga, czytamy imię, a dyslektyk czyta, Plutarcha, taki pisarz, na dworze Babylos Izyda odnajduje sarkofag, w którym Set zamyka Ozyrysa i który po prostu został wprowadzony w kolumnę, bo to takie było piękne drewniane zdobienie. No i używa magii spra- i używa magii, żeby sprawić po prostu, że król zwróci na nią uwagę i właśnie przyjmuje ona ją, ją na ten dwór, gdzie ona jest mamką dla takiego królewskiego dziecka. No i ona oczywiście chce unieśmiertelnić to dziecko w takim rytuale ognia. I no niestety zostaje to przerwane. Ona wtedy się ujawnia, że jest boginią. Zażądała wtedy z tego sarkofagu, w którym jest to ciało. No i ona pierwsza wskrzesza tego swojego ukochanego, zachodzi w ciążę właśnie z Ozyrysem i będzie miała Horusa, urodzi po prostu Horusa. No ale Set dowiaduje się o tym ciele, wykrada je, cząstkuje na kawałki, rozrzuca je po prostu znowu po całym Egipcie i Izyda je e, zbiera i na nowo łączy. Nie znajdują oczywiście przyrodzenia tego naszego Ozyrysa. No i pomraczową część po prostu lepią z gliny. No i w tym wszystkim pomaga jej bóg Anubis, czyli jej jakby siostrzeniec oraz jej siostra Neftyda. I oni wskrzeszają znowu Ozyrysa, dając temu po prostu początek taki kultowi i tradycji rytuałów mumifikacyjnych. I w tej drugiej wersji to w tym momencie Izyda poczy- poczęła Ozyrysa, a w pierwotnej wersji jest to przed poczłonkowaniem. No, zależy po prostu od wariantu. No i tak, teraz sobie już zostawimy te całe mity, całą tą mieszaninę i przejdziemy sobie do takiej sfery bardziej typowej, czyli w sferze astrologii za jej duszę i zarazem niebiański symbol uważano gwiazdę Sotis, czyli Egipto Sepete, czyli po prostu gwiazdę Syriusza. Podobnie jak Orion miał być takim niebiańskim odbiciem Ozyrysa, to ona miała właśnie gwiazdę Syriusz. Więc Do momentu, kiedy ta gwiazda jest najwyżej na niebie, ma swoje momenty i swoją energię, najlepiej pracować właśnie z Izydą, bo wtedy jej gwiazda da jest promieniująca. W sztuce Izyda z reguły występuje w ludzkiej postaci, nie posiada żadnych symboli zwierzęcych, była określana jako jedna z wcieleń Wielkiej Macierzy i bardzo często też utożsamiana była w tej swojej pierwszej roli właśnie z Demeter. W drugiej roli, czyli w roli właśnie tej naczelnej wiedźmy, pani magii, była utożsamiana już za to z Hekate. No i w większości po prostu przedstawień Izyda posiada nakrycie głowy w sepa. Sep leży na, sęp leży na brzuchu, a jego głowa spoczywa na czole Izydy, a skrzydła zakrywają jej włosy. Izyda zawsze nosi naszyjnik ozdobiony swoimi klejnotami i często jest też obdarzona długimi skrzydłami. Magiczne skrzydła, które używa, aby przywrócić, użyła, aby przywrócić Ozyrysa do życia. No to jest również od, berłą w kształcie Ankh, egipskiego symbolu życia. To jest Ankh, to jest ten krzyżyk, mam go na szyi. Tak. Na swoim przedstawieniu Izyda często nosi ró-, różne ko-, korony zamiast swojego sępiego nakrycia głowy. Jest tej koron przedstawia rogi otaczające czerwony dysk słońca. Po prostu udziela w ten sposób udzielenie Izydy, gdzie po prostu mocy Tefnut, bogini słońca po prostu. Bo Egipt ma to do siebie, że dużo bóstw ma swoje przejścia i są, są połączone. I tak, jeszcze, tak, w swoim przedstawieniu Izyda czasami nosi też właśnie sama Ankh na swoim ubraniu lub trzyma citrum, taki specjalny instrument muzyczny, o którym też mam odcinek. Chociaż citrum dużo częściej występuje przy Bastet, zdarzają się wersje Izydy, która właśnie też to citrum posiada. Jej świętym zwierzęciem była krowa, skorpion również, no i sęp, bo miała go na swojej głowie. Świętym momentami poświęcenia bogini otrzymały dwie różne nazwy, albo Sepreja od imienia jej patrona Serpisa, albo Izyde, Idezejony od jej własnego po prostu imienia. Największym ośrodkiem kultur, kultu poza Aleksandrią znajduje się w Chemii i Borisie w delcie Dolnego Egiptu, na Nilowej wyspie File oraz Abysedo, Abdże, Abuja i w Kepoty, czyli Gebut, w Górnym Egipcie. Z Egiptu kult bogini rozprzestrzenił się we wszystkie, na wszystkie kolo-, kolonie greckie i w całej basenie Morza Śródziemnego, głównie w morf-, takich miejscowościach nadmorskich, gdzie naszej Izydzie dodano po prostu to, że stała się patronką marynarzy oraz kupców. Główne święto Izydy w Rzymie było, była jesienna Isis, odbywająca się między dwudziestym ósmym października a czwartym listopada. Jego Treścią było odtworzenie mitu o Izydzie i Ozyrysie, czyli po prostu całe to zamieszczanie z jego wielkim zmartwychwstaniem. W dniu trzeciego listopada miało miejsce radosne upamiętnienie ożywienia martwego Ozyrysa przez Izydę zwane, uwaga, trudna nazwa, Hilarami. Hilarami. No i tak. Wiemy już mniej więcej, jaka jest Izyda. Wiemy, czym ona się zajmuje. Macierzyństwo, dom, miłość, opieka, opieka nad dziećmi, wierność, lojalność, płodność, praca na roli, ale przede wszystkim również magia. I powiem Wam tak, praca z Izydą jest o tyle prosta, że jest to bardzo taka wyrozumiała bogini. Bogini, która jest blisko ludzi, która jest blisko z poddanymi, która była bardzo czuła, bardzo kochana wobec Midgardczyków, właśnie wobec mieszkańców swojego Egiptu. Więc do Izydy łatwo się zwrócić. Ona słucha. Nie jest tak ostra i niebezpieczna jak inne bogowie egipscy, egipscy. Jednak warto pamiętać, że zajmuje się ona magią i jest bardzo podstępna. Uważają ją nawet za trochę potężniejszą od Ra, bo była w stanie go zmanipulować i oszukać. Więc trzeba mieć to na uwadze. Izyda nie pomoże, to jest wręcz pewne, w żadnych sytuacjach, gdzie chodzi o rozbicie związków małżeńskich, chodzi o jakieś zdrady i tak dalej. Ale za to pomoże odnaleźć partnera, pomoże utrzymać wierność małżeńską swojego męża, swojego męża i tak dalej. Oraz pomaga w kwestiach naprawy relacji, zbliżenia się do siebie partnerów lub ogólnie przy wszelkiego rodzaju innej, innej magii, gdzie po prostu potrzebujemy jej stawiennictwa. Jeżeli chodzi o jej rolę taką marynarsko-kupiecką, jest ona bardzo znikoma i nie jest ona pierwotna, jest to już taka ewolucja jej funkcji, więc raczej odradzałabym zwracania się tutaj, tutaj w tej kwestii. Jeżeli chodzi za to, co na przykład można ofiarować Izydzie, to poszłabym tutaj najprościej, tak jak w większości sytuacji, czyli daktyle, mleko, miód, te, tego typu najbardziej podstawowe rzeczy oraz symbole jej zwierząt, czyli właśnie krowa, sęp oraz skorpion. Symbol Ankh również jest bardzo tutaj promowany. Izyda również może pomagać w zajściu w ciążę, czy w trudach macierzyństwa, w wychowaniu, czy po prostu jako patronka i osoba chroniąca dzieci przed niebezpieczeństwem. Tutaj również ona może bardzo dobrze się sprawdzić. Jest ona przystosowana raczej do pracy z osobami bardzo dojrzałymi, które wiedzą, co chcą, są gotowe dużo poświęcić, gdyż Izyda bardzo mocno podkreśla rolę poświęcenia, rolę takiej ciężkiej pracy nad sobą, rolę zrozumienia siebie oraz takiej bardzo dużej ufności, czyli do własnych decyzji, do własnych umiejętności. No i właśnie też Izyda podkreśla to tym, że ona, mimo że wie lepiej i może zrobić lepiej, ona nie będzie narzucała swojej woli swoim wyznawcom. To widać właśnie w tym micie o tym próbie błogosławieństwa tego chłopca czynienia nieśmiertelnym. Ona rezygnuje, gdy matka zaczyna płakać i błagać o litość nad tym dzieckiem. Izyda rezygnuje, bo ona jest jednym z nielicznych bóstw, które bardzo szanują ludzką wolę i ludzką znajomość i podjęcie decyzji. Co może być naprawdę dla niektórych zgubne, bo Izyda może zgodzić się wykonać rytuał, który raczej nie do końca powinien być wykonany, bo po prostu jego skutki będą opłakane. Są bóstwa, które ci odmówią, są bóstwa, które będą przeszkadzać, te, takie, które po prostu nie przyjdą na twoje wezwanie. W takiej kwestii, że znają, że nie, to, to się źle skończy. Za to Izyda jest taka jak na przykład La Santa Muerta, czyli wołasz, ofiarowujesz, okazujesz jej szacunek. Ona z taką wyższością patrzy na ciebie i ci pomaga, a, ale nie nadwyręża tego, co robisz. I to jest bardzo ważne, żeby to pamiętać w tej praktyce, że Izyda ma takie podejście do człowieka, że ceni jego wolną wolę, co często kończy się różnie. Więc trzeba o tym pamiętać, że to nie będzie bóstwo, które czepie cię w potylicę, tylko się po prostu będzie chciało z tobą współpracować, jeżeli okażesz mu odpowiedni szacunek i ofiarę. Jeżeli chodzi o takie zalecenia, z kim nie łączyć Izydy, brońcie bogowie, nie bierzemy całego panteonu rodzeństwa. Set nie może być koło Izydy. Seta w ogóle nie łączymy z tą grupą. Tak? Set to jedynie z Anubisem od czasu do czasu jest w stanie występować. Ale nawet tutaj bym nie ryzykowała. Set osobno. Set jest z Ra najczęściej łączone, co trochę komicznie wygląda w tej sytuacji. Izyda ze swoim rodzeństwem, ze swoim siostrzeńcem, ze swoim synem, ale już niekoniecznie z Ra. Bo jednak ona go oszukała, on jednak jest, jest tego później świadomy. Jednak na rozprawach sądowych o to, kto powinien przejąć władzę, Set czy Horus, on jakby Ra jest cały czas bardziej po stronie Seta praktycznie do samego końca. Więc tutaj trzeba pamiętać, że tą dwójkę znowu nie połączymy przy rytuałach przyzywających. Dodatkowo Izyda dużo lepiej pracuje sama lub właśnie w parze ze swoją siostrą Neftydą. Wtedy są najlepiej po prostu działające. Okej, no tyle na dzisiaj. Izyda jest taką bardzo uniwersalną boginią. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Więc jeszcze raz przypominam, piszcie, co chcecie w następnym odcinku. No i widzimy się w następnym. Bye!